Hej, cześć, siemano ludzie, tutaj MrTymekk123, a to jest nowa seria pod nazwą Stalker Shadow of Chernobyl, czyli Cień Czarnobyla. W rosyjskim języku nie do końca wiem, jak to się nazywa. Tak, chciałem w ogóle inaczej zacząć tą grę, więc widzieliście całkowity początek tej gry. Także no do końca nie wiem, o co chodzi w tej grze. Wiem, że tylko jakaś inwazja, coś tam w Czarnobylu wybuchło. Oczywiście wiem, co w Czarnobylu wybuchło, ale nie do końca wiem, co się stało w tej grze. Więc przegrałem w nią może 3 lub 4 godziny, żeby, no po prostu mi się nudziło, nie miałem w co grać, więc nowa gra, początkujący, bo i tak jestem ciotą w tej grze. Nie umiem nic całkowicie zrobić, nawet ze snajpy strzelać. Gra jest po rosyjsku, ale jest na szczęście ten spolszczenie po polsku, więc ja nie będę musiał za każdym razem czytać, tylko po prostu sam przeczyta, że to powiem. Lektor, oczywiście. No dobra, tworzenie nowej gry, czytywanie konform. No ta gra może być nawet na długie odcinki, w sensie na długi czas. Dajcie mi chwilę, mikrofon trochę przesunę. Czytywanie tekstu, no już powinno być dobrze. Już powinno załączyć za chwilę. Oczywiście gra, ładowanie tego jest strasznie długie. Synchronizacja, Boże, już powinno się włączyć. Już prawie w 100% ta linia jest zrobiona. To oczywiście tutaj na dole, pod synchronizacja. Oczywiście na starcie będzie jakiś film, bla bla bla. Oczywiście, że go obejrzymy, żeby mieć na fabułę. Dobra, wyłączam się.
Więc zaczyna się grubo, jak widzę.
О, этот живой.
Ten chyba żyje.
Счастливчик.
Niezły farciarz.
Хотя, кто знает, что для тебя лучше.
Śmierć by go przynajmniej ocaliła przed snami.
Пойдем посмотрим, что Сидорович за тебя отвалит.
Zobaczymy, na ile Sidorowicz cię wyceni.
Что притащил?
Co masz?
Тело.
Ciało.
С грузовика смерти.
Było w trupiarce.
У него метка.
Ma na sobie znak.
Правила знаешь? Выбрось его.
Znacie procedurę.
Так ведь он живой.
Zostawcie go na... On żyje.
Ты врешь.
Że co?
Не может быть!
Пусть меня зона сожрет, если вру.
Jaja sobie robisz. Niech mnie zona pochłonie, jeśli kłamie.
Давай его сюда.
Połóż go tutaj.
Так, за эту фигню я дам тебе...
Myślę, że za tego mogę ci dać...
Stalker.
Короче, Меченый, я тебя спас и в благородство играть не буду.
Dobra, naznaczony, uratowałem cię i nie będę udawał, że chciałem mieć fory u Bozi.
Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете.
Wykonasz dla mnie parę zleceń i będziemy kwita. No i może, jak trochę popracujesz, to ci ustąpi ta amnezja.
Заодно посмотрим, как быстро у тебя башка после амнезии прояснится.
Spróbuję się dowiedzieć jak najwięcej o twoim problemie.
А по твоей теме постараюсь разузнать. Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался.
Mam gdzieś, po co ci ten striełok. Ja się zajmuję swoimi sprawami.
Но я в чужие дела не лезу.
Jak chcesz go zabić, to widać, musisz mieć powód.
Хочешь убить, значит, есть за что.
Ja, whatever. Co teraz?
Ну, чё стоишь?
Co tak stoisz? Możesz podejść, ja nie gryzę.
Подходи, я не кусаюсь.
Aha, F, rozmawiaj, okej.
Выбирай, как мы с тобой поступим.
Wybór należy do ciebie.
Либо я тебе сейчас мозги буду полоскать, как я обычно новичкам это делаю.
Albo zrobię ci pranie mózgu, jak to zawsze robię z kotami,
Либо я буду с тобой, как с опытным сталкером.
albo zwyczajnie przydzielę ci misję, jak doświadczonemu stalkerowi.
Получай задание и вперед.
Traktuj mnie jak kota, bo gówno pamiętam, dosłownie. No.
Это твой личный ПДА.
To twój osobisty PDA, który pomoże ci przetrwać w zonie.
Полезная хреновина, которая будет помогать тебе не сдохнуть в зоне. А если и сдохнешь, то хоть другие знать будут как и где.
A jeśli zginiesz, inni będą wiedzieli, jak i gdzie.
<laughs> Шучу.
Żartowałem. Dobra, przypomnę ci, jak
Dobre, dobre.
Давай напомню кратко, как пользоваться.
z niego korzystać.
Твои задания расположены в первом разделе ПДА.
Twoje zadania znajdują się w pierwszej zakładce PDA.
Для большинства заданий есть кнопки переключения на дополнительную информацию.
Przy większości zadań znajdują się przyciski, dzięki którym możesz dowiedzieć się o nich czegoś więcej.
Запомни, каждое новое задание автоматически переключает целеуказание на миникарте на себя.
Pamiętaj, że każde nowe zadanie automatycznie pokazuje się na minimapie.
Дальше.
Przejdźmy dalej. Druga zakładka PDA to mapa.
Второй раздел ПДА — это карта. Кнопки над картой позволят тебе увеличивать и уменьшать масштаб.
Dzięki widocznym nad nią przyciskom możesz ją przybliżać i oddalać.
Плюс отцентрировать карту по твоему месторасположению.
Aha, możesz też wyśrodkować mapę na sobie.
Mhm, jasne.
В общем, разберешься, там несложно.
Na pewno to rozgryziesz, to niezbyt skomplikowane.
Что еще?
W PDA znajdują się też kontakty.
В ПДА есть раздел «Контакты». В контактах список сталкеров, которые находятся в радиусе 50 метров.
Kontakty to lista stalkerów przebywających w promieniu 50 metrów.
Плюс
Aha.
Masz tam krótki opis, rangę, przynależność i przypuszczalne nastawienie wobec ciebie.
их короткое описание, ранг, группировка и их вероятное отношение к тебе. Запомни, пока ты нейтрал, и только от тебя зависит, как к тебе будут относиться потом.
Pamiętaj, że gdy jesteś neutralny, tylko od ciebie zależy, jak cię postrzegają inni stalkerzy.
Если поможешь кому, то обрати внимание, как изменится его отношение к тебе.
Zwróć uwagę, jak zmienia się nastawienie osoby, której pomagasz.
Будь осторожен,
Bądź ostrożny, jeśli
Jasne, okej.
если рядом враги.
w pobliżu są wrogowie, widać ich na czerwono na wizjerze.
На миникарте они отмечаются красным, друзья отмечены зеленым, нейтралы желтым.
Sojusznicy są zieloni, a neutralni żółci.
Ну и ПДА мертвых сталкеров подсвечивается серым.
Aha, PDA martwych stalkerów są szare.
В мародерстве помогает.
Jak ktoś lubi grabić ciała, to się przydaje.
<laughs> Что еще?
Co jeszcze? Ach tak, jest jeszcze pamiętnik.
Ах да, есть дневник. Ну, тут и говорить нечего.
No cóż, co tu dużo mówić.
Там записывается вся информация, которая тебе нужна.
Wszystkie potrzebne informacje są zbierane w twoim dzienniku.
Плюс новости.
Tak samo wiadomości.
Даже то, что я тебе сейчас втолковываю, ты там найдешь.
Znajdziesz tam nawet to, co teraz ode mnie słyszysz.
Потом, в разделе ПДА под названием «Рейтинг» увидишь лучших двадцатку сталкеров, которых я знаю.
Jest też ranking. Widać tu 20 najlepszych znanych mi stalkerów.
Я периодически
Mhm.
Od czasu do czasu odświeżam to zestawienie, żeby podtrzymać ducha rywalizacji.
обновляю эту информацию для поддержания соревновательного духа. Глядишь, и ты когда-нибудь вырвешься в лидеры.
Może kiedyś ty znajdziesz się na szczycie, kto wie.
Кто знает.
No jasne, będę pierwszy, no.
Твои собственные успехи заносятся в раздел «Статистика».
Twoje osiągnięcia znajdują się w zakładce Postęp.
Ну, там все просто.
To chyba rozumie się samo przez się.
Дальше.
Następna jest encyklopedia.
Энциклопедия. В нее заносится информация о зоне и советы по выживанию, которые ты найдешь или получишь от сталкеров.
Zawiera informacje o zonie i dostarczone przez ciebie lub innych stalkerów rady dotyczące przetrwania.
В принципе, все.
To chyba tyle.
А, еще.
Aha, jeszcze jedno.
No i dzięki.
В твоей модели ПДА встроен сканирующий приемник широкого диапазона.
Twój model PDA posiada czytnik fal radiowych szerokiej częstotliwości z wbudowanym dekoderem.
Отличная штука. Даже переговоры вояк местных ловит.
Działa w promieniu około 400 metrów, więc możesz przechwytywać komunikaty wojskowe.
Правда, радиус действия не очень, метров 500.
Mój jest aktywny w promieniu 30 kilometrów, więc zawsze mogę się z tobą skontaktować.
Вот моя рация тянет на 30 километров, так что я тебя всегда найду. Будешь получать от меня задания и новости свежие.
Będziesz ode mnie dostawać zadania i najświeższe wieści.
А на первых порах помогу советом.
Początkowo będę ci również udzielał rad. Wszystko jasne?
Ну, что?
Mam dla ciebie robotę naznaczony.
Есть дело меченое.
Chcę, żebyś odszukał stalkera zwanego Żwawym.
Надо найти сталкера по кличке Шустрый.
Miał przy sobie pewne bardzo ważne informacje.
Он нес мне важную информацию. Пропал он где-то в районе моста.
Wcięło go gdzieś w okolicy mostu. Znajdź go.
И его надо найти и забрать информацию.
Żywy, martwy, bez znaczenia.
Уж живого или мертвого, мне все равно.
Liczy się jego pendrive z danymi.
Сходи к волку из местного лагеря.
Odwiedź wilka tu w obozie i wypytaj go.
Расспроси его. Наверняка он знает, где тот может.
Na pewno wie, gdzie może być ten koleś.
Okej. Na razie to na tyle, ponieważ blablabla, okej. Chyba drzwi się otworzyły w jakiś taki dziwny...
Удачной охоты, сталкер.
Udanych łowów, stalkerze.
Aha, whatever. Dobra, jak włączyć tego PDA? N, B, M to jest mapa, to jest oczywiste. Zadania, okej, zobaczmy. Porozmawiaj z wilkiem, to jest gdzieś tutaj, okej, a notatki. Osobiste, kim jestem, jestem ciotą, pierwsze wrażenie, no, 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 fajnie. Historia. Oby... Coś tam, coś tam, okej. Rozmawiaj z wilkiem. Jedziemy. Jest. Co było? Skok pomoże ci wdrapać na przeszkody średniej wielkości, żeby skoczyć, wciśnij spację. Okej. Żeby przykucnąć, naciśnij CTRL. Aby przykucnąć jeszcze niżej, CTRL plus Shift, okej. Zrozumiałe. Czasem trzeba biec szybciej niż zwykle. Żeby to zrobić, naciśnij X w trakcie biegu. Biegnąc sprintem poza... Skacze i dalej niż zwykle. Aha, no spoko, ogarnięte. Czy ty jesteś na żółto, czyli jesteś neutralny dla mnie, tak? Ta, fajnie. Spróbuję.
Chłopaki, wysyłam wam kogoś, więc róbcie co trzeba.
Мужики, я к вам посылаю человека. Действуйте по обстоятельствам. Если сочтете нужным, атакуйте.
W razie czego atakować. Odbiór.
Прием.
Dobra, wilk, ślij go. Byle nie wchodził nam w drogę. Bez odbioru.
Оружие убрал.
Uuu, mamy pistolet już, fajnie. Piątka chyba była lornetka, okej.
Чего заскучали, мужики?
Gdzie jest? Tu można się wychylać, to nieźle. Inwentory? Aha, jest pod I, okej. Czy mamy 40 strzałów? Pistolet, jasne. Coś mogę ukraść? Co to masz tam? Beltówkę czy jakiś shotgun? Dobra, nieważne. Tutaj jest jakieś pełno domów, ale że już dużo czasu minęło, prawie 12 minut, to speedujemy na misję. Jest 120 metrów ode mnie. Jeden. Czy to jest jakieś... Wow, co tu się stało? Ten jeszcze żyje.
Мужик! Помоги!
Ja pierdzielę, boli, tak bardzo boli, umieram. Żyjesz? Nie, umieram. Nic mi nie jest, tylko cały krwawy, daj mi apteczkę, co? Przykro mi, stary, nie mam apteczki.
Pomóż mi, bracie.
Przeszukaj ciało, musi...
Zabierz sztywnemu apteczkę. Ja nie dosięgnę.
Okej. Tu?
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Pomóż mi, bracie.
Żyjesz. Trzymaj.
Dzięki, naznaczony. Jesteś w porządku, wiesz? Powiem wszystkim w obozie, że mi pomogłeś.
No dzięki. Pomagając innych zdobywa sobie ich przychylność oraz ogólną reputację. Większą przychylność i lepiej reprezentuje. Wow, co to? Jakiś pieseł. A! Pomocy! Pieseł mnie atakuje chyba. Okej, co mamy pod jedynką? Mamy nóż, pod trójką nic, czwórka nic, piątka, lornetka, a szóstka? Śruba? Really? Ha, siódemka nic, ósemka nic, dziewiątka i tak dalej, okej. Zrozumiałe. Wezmę może nóż do łapy.
Дружище, не шелести особо.
Przymknij się, stary.
Дай поясню ситуацию.
A teraz słuchaj uważnie.
Cześć stary, wilk mówił, że przyjdziesz, masz jakieś pytania? Tak, ilu bandytów jest w obozie? 7 albo 8, 2 przy bramie, 2 w budynku, po prawej, koło ogniska, bla bla, okej. Chodźmy zabić swoich ludzi. Nie, za dużo byłoby hałasu, sam pójdę. Chodźmy zabić swoich ludzi.
Мужики, тут волк прислал нам подмогу и приказ атаковать.
Wilk przysłał nam wsparcie i rozkaz ataku.
Так что вперед, геройствовать!
Pora ruszać i zabawić się w bohaterów.
No to idziemy. Niech. Prawda? Tak się zmęczyłeś?
Держаться кучно, не разбегаться, как стадо ежей.
Trzymać się blisko, rozłazicie się jak karaluchy.
Ale dyszysz. Wow, co to było? Fuck, dobra, podspieszę, podspeeduję trochę. Co my tu mamy? Celuje się nawet fajnie. Padł. Okej. Jeden padł, jeszcze 8 albo... nie, 7, sorry. No, dubeltówkę miał. Jakieś amunicje, wezmę wszystko. Sprzedam tego gościa jak coś. Bo to chyba... To
Получи от меня!
jest mój? Mój. Mój? Tak. Dobra, ziomek, idziesz pierwszy, ja cię coveruję tu. Wbiję tam na dach. Au, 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 co to jest to? Zielone coś.
Прижми его к земле! Не давай высунуть! Зацепил гада!
Wow! Thanks, mate. Okej, padło chyba dwóch. Albo tamci paru albo wszystkich zabili. Albo po prostu się tak chowają. Są tam.
O, zabiłem go. Ha! Dobre. Aha, czyli teraz na PDA, w sensie na minimapie, widzimy, kto jest nam przychylny, w sensie kto nas lubi, albo jest neutralny, a kto jest na czerwono, czyli jest wrogiem, tak? Wow! Fajna fizyka tych ciał jest, jak upadają sobie. Dobra, patrzymy jeszcze tutaj. Co to jest? Chyba jakiś karnister. Okej, tam chyba jest ktoś na żółto z naszych. Więc chyba powinien tam kogoś zastrzelić. Co to jest? Przeszukuj ciało. Dwie apteczki. Kurde, ale gdzie są inni? Matka cię nie kochała. Wejdźmy sobie na dach. Oj, lak. Co oni tam krzyczą? Mamy problem. Bo tak trochę nie widzę. O! Umygy, ile razy oberwał. Kurde, też mocno oberwałem. Coś pendrive od żywnego.
Ciągle mam tu siedzieć?
Tak masz ciągle tam siedzieć.
Wilk, fabryka czysta. Wracamy na pozycje wyjściowe. Bez odbioru.
Ja sobie tak po tych ciałach popatrzę. O, granat miał. Fajnie, może się przydać. Tutaj fajki. Zaraz tam pójdę do ciebie, chyba że uciekniesz mi jakimś cudem. Może ktoś miał jakiś lepszy niż dubeltówka. Na przykład, nie wiem, kałasz?
Ни радиации тебе, ни твари, ни сволочей.
To to. Ten miał dubeltówkę. Ja pożyczę trochę amunicji od ciebie.
Ах, неохота мне за хабаром сегодня плестись.
Znowu PDA pisze, że coś tam.
Сейчас бы дома оказаться, в гамачке, да с книжкой толковой.
Uuu, nasz leży. No, bierz to całe. I przy okazji dubeltówkę od niego ukradłem. Jestem boski. Dobra, kto tu jeszcze leży? Tego to już chyba ja nawet zabiłem. Więc od niego... O nie, co to jest? Kamień krew. Wow, zdrowie plus 200%, siła dążenia minus 10%. Zadrapanie, Boże, minus 10%. Nakładka kuloodporna. Może się przydać, zobaczmy. F i I. O co w tym chodzi? Przypnij do paska. Aha, no fajne.
Dobra, idziemy do tamtego typka, bo zaczyna się chyba wkurzać. Schowajmy broń, jak to było? Da się w ogóle schować? Dajmy śrubę, może tak. Tu jesteś?
Jestem twoim dłużnikiem, stary.
Спасибо, брат. Даже не знаю, как и благодарить тебя.
Wielkie dzięki.
Słuchaj, potrzebny mi ten pendrive. Daj handel pierw. Gunewa ma przy sobie. Idź. Potrzebny mi ten pendrive. A, dzięki, bla bla bla, jasne, dzięki, ja też dziękuję. Na razie. Nie chcę żadnej misji na razie od ciebie. Już myślałem, że do mnie chce strzelać. Okej, never mind. Lecimy dalej. Chyba mi pokazuje, żebym teraz wrócił do tamtego gościa. Także... Wow, co to? Co to? Kiedy postać zostanie trafiona, może zacząć krwawić. Krwawienie sprawia, że nieustannie traci się zdrowie. Im poważniejsze zielone, bla, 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 coś tam, coś tam, nie zdążyłem przeczytać. Co to jest? Daj mi śrubę. Wow. Okej, chyba to trzeba najwyraźniej omijać. I to jest jakieś chyba promieniowanie czy coś? Bo nas trochę tak zabija, jak w to wejdziemy. No ale never mind. Patrzcie na te chmury. Normalnie jak teraz u mnie w domu, w sensie na dworze. Za okno coś takiego widzę. Te pieseły, po co one tu chodzą? Dobra, ciekawe gdzie, czy tutaj jest coś takiego jak limit biegania, czy coś takiego? Co to jest? Może weźmy to z pistoleta. Aha. Dobra, przesuńcie się. Uuu, fajnie. Dostaliśmy chyba pistolet z tłumikiem, weź to rozwal. Weźmy ten pistolet z tłumikiem. Boże, ja mam nóż w ręce, ja się dziwię, co to tam lata. Jak to działa? Dobra, zostawmy te pieseły i chodźmy do tamtego gościa, żeby dał mi trochę kasy. Może gdzieś się wybierzemy. Albo najlepiej zakończymy odcinek, bo już jest niestety 20 ponad 1 minut.
Оружие убрал?
Już biorę śrubę w rękę. Dram, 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 dam, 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 dam. Aha, tu jest, okej. Never mind. I am stupid ass. Dobra, chodźmy tu. No, mam.
Masz coś cennego.
Есть что-то стоящее?
Tak, mam. Sytuacja jest tak, tutaj. Masz dla mnie jakieś specjalne zadanie.
Słuchaj, naznaczony.
Меченый, я тут поразмыслил на досуге и хочу тебе кое-что предложить.
Parę spraw sobie przemyślałem i mam dla ciebie propozycję. Ogólnie rzecz biorąc, dla ciebie liczy się znalezienie Striełoka.
Тебе по большому счету нужно искать своего стрелка, так ведь?
Zgadza się?
В общем, по стрелку
Przyjmuję, że tak.
No więc opowiem ci o Striełoku.
узнал кое-что. Есть такой stalker.
Istnieje stalker o takiej ksywie.
Говорят, дорогу на север зоны нашел.
Mówi się, że odkrył drogę na północy zony do dziewiczych terenów.
А места там нетронутые, прям клондайк артефактов.
Prawdziwej żyły złota.
Да,
No więc sprawa wygląda następująco.
Я помогу тебе его найти.
Pomogę ci go znaleźć.
Но, как ты сам понимаешь, не за просто так.
Ale nie ma nic za darmo. Będziesz musiał na to zapracować.
Придется отрабатывать.
Ostatecznie jednak obaj na tym zyskamy.
Но в итоге будет нам обоим хорошо. Ты своего стрелка замочишь, а заодно, может, узнаешь, что с тобой стряслось.
Ty załatwisz tego striełoka i dowiesz się, co ci się przydarzyło. A ja w tym czasie znajdę...
А я Ну, в общем, свою выгоду от сотрудничества тоже поимею.
To znaczy, wezmę swoją działkę z naszego wspólnego zysku.
Ну, что скажешь?
Wchodzisz w to?
Mów dalej.
Тогда слушай.
Jesteś konkretnym
O mój g.
Мы с другими...
facetem.
Nie, chyba
Если
Gdy już
tak.
добудешь документы, ко мне не тащи, неси их сразу бармену.
zdobędziesz teczkę, nie przynoś jej tutaj. Zabierz ją prosto do barmana. Zarządza tą knajpą dla stalkerów.
Он заправляет делами в сталкерском баре 100 рентген.
100 radów. Prześlę ci na PDA współrzędnej wszystkie dane, których potrzebujesz, jasne?
Координаты я тебе скину. Все ясно.
Jasne.
Пойдешь на север через свалку.
Prześlę ci współrzędnej wszystkie potrzebne dane na
Потом повернешь.
Na razie. <laughs> Dobra, to myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek, także subskrybujcie, lajkujcie, kciuków w górę nie żałujcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.